Dzień dobry, panie pośle, dzień dobry państwu.
Dzień dobry, dzień dobry.
Panie pośle, no coś teraz z naszej branży, czyli co to będzie z mediami tymi narodowymi, a do niedawna tak zwanymi publicznymi, chociaż to bardzo brzydkie określenie.
No, będą narodowe, bardzo narodowe, nawet bardzo socjalistyczne, ponieważ kolejny nowy niski podatek zostanie nałożony na Polaków. Zgodnie z tą zasadą, jaką wymyślili sobie ustawodawcy, ta opłata, ta składka audiowizualna ma dotyczyć każdego odbiorcy energii. Czyli po prostu tego, kto ma licznik, kto posiada licznik, za pomocą którego liczy się ta energia, opłaca i tak dalej, i tak dalej. Krótko mówiąc, każdy posiadacz takiego licznika, bez względu na to, przynajmniej tak na razie wygląda, czy ten licznik jest u niego w domu, czy na działce, czy może w garażu, będzie musiał płacić 15 zł miesięcznie.
Za każdy licznik, bo niektórzy mają kilka, właśnie na przykład na działce.
No jeśli odbiorcę energii w ten sposób traktować jako ten posiadającego ten licznik końcowy, no to chyba tak trzeba przyjąć. Będziemy jeszcze się dokładnie nad tym pochylać i badać, ale przynajmniej tak trzeba w tej chwili założyć, co zresztą potwierdza fakt kwoty, jaką chcą pomysłodawcy uzbierać dzięki temu nowemu podatkowi, bo szacuje się, że na te media tak zwane narodowe ma uzbierać się 2 miliardy złotych rocznie. To tylko chciałem zwrócić uwagę, że mniej więcej tyle samo, czyli około 2 miliardów, ma wpływać także z podatku bankowego. A więc mamy kolejny niski podatek zgodnie z zasadą, że Prawo i Sprawiedliwość nakłada dużo niskich podatków, ponieważ Polacy lubią niskie podatki. I to jest jedna strona medalu.
A ten podatek jak pan określa, bo już pan wymyślił nazwę.
Tak, jest to dla mnie podatek licznikowy, czy podatek od licznika.
Czyli licznikowe.
Licznikowe, można powiedzieć tak, licznikowo, medialno-narodowe, taka opłata, składka, zrzutka właśnie na misję. No bo to jest drugą stroną medalu jest to, że celem głównych tychże mediów narodowych, a więc Telewizji Polskiej, stacji radiowych i Polskiej Agencji Prasowej, ma być szerzenie tak zwanej misji. No jak wszyscy wiemy, najczęściej ta misja polega na tym, że jacyś kolesie, modne ostatnio słowo, kolesie, a więc jacyś kolesie dyrektorów tychże stacji telewizyjnych, czy radiowych, czy innych wpływowych osób, którzy z nimi się dogadają, będą produkować różne gnioty, powiedzmy sobie uczciwie, których nikt nie będzie chciał oglądać.
Bardzo modne, tak jest.
No nie wykluczam, że 1 na 100 będzie rzeczywiście warty obejrzenia, jak chociażby, nie wiem, niektóre odcinki Teatru Telewizji kiedyś, które sam z przyjemnością oglądałem, ale powiedzmy sobie uczciwie, w większości ogromnej te tak zwana misja będzie polegała na finansowaniu różnych swoich zaprzyjaźnionych tak zwanych twórców, którzy nigdy w życiu na normalnym rynku by się nie odnaleźli, bo nikt by nie chciał kupować tego, co oni tam mają do zaoferowania i do stworzenia. Nikt by tej twórczości na pewno nie chciał kupować. Wobec tego znajdą zahaczenie w tychże mediach publicznych i będą różne produkcje tworzyć z minimalną oglądalnością. A więc będzie nam wciskana misja za duże pieniądze, no bo to przecież będą jednak duże pieniądze. Biorąc pod uwagę, że w tej chwili na telewizję publiczną z abonamentu zbiera się mniej więcej 700 milionów złotych, co i tak moim zdaniem jest za dużo. Wzrośnie ta kwota trzykrotnie, więc rzeczywiście na tych misje, na tych misjonarzy W tych gniotów będzie bardzo, bardzo dużo pieniędzy. Niektórzy mówią, że to po prostu nowa ustawa kadrowa. No, kolejna ustawa kadrowa, dzięki której kolejne kadry, kolejne ogromne grupy wyborców powiązanych z obecnie niemiłościwie panującą nam władzą będą mogły się na pieniądzach publicznych dobrze utrzymywać, będą się paść na tej opłacie i tak dalej, i tak dalej.
Ale to jest w pewnym sensie, moim zdaniem, realizacja tego samego, co było w II Rzeczpospolitej, bo wtedy Instytut Propagandy i Sztuki istniał. Czy pan może już gdzieś wyłowił w tych zapisach projektu ustawy o tym, czy będzie na nowo utworzony Instytut Propagandy i Sztuki?
No, będzie, oczywiście, on nie będzie nosił takiej nazwy, będzie się to nazywało inaczej, no ale będzie specjalna Rada Mediów Narodowych i tam inne gremia, które będą badały właśnie to, jak ta misja jest realizowana. Oczywiście powiedzmy sobie uczciwie, ta Rada Mediów Narodowych będzie służyła przede wszystkim do tego, żeby sprawdzać, czy dziennikarze odpowiednio tę propagandę rządową formułują.
Są prawowierni.
Dokładnie tak, nie ukrywajmy, nie bójmy się tego powiedzieć wprost. Ta Rada Mediów Narodowych będzie stała na straży jedynie słusznej idei, jedynie słusznej propagandy rządowej. To jest oczywiste, możemy za rok się tutaj spotkać i już teraz zrobić taki zakład, że właśnie tak to będzie wyglądało. Ja tak tylko na sam koniec, dla porównania, powiem Państwu, jak mogłyby te metody finansowania wyglądać w bardziej cywilizowany sposób. Żeby było jasne, jestem oczywiście przeciwnikiem mediów publicznych, czyli po prostu rządowych, bo one prędzej czy później stają się zwyczajnym aparatem propagandy każdego kolejnego rządu, więc jestem przeciwnikiem, ale jeśli już to robić, no to można skorzystać z rozwiązań innych krajów, na przykład, o ile się nie mylę, Czech na przykład, gdzie ta opłata, te finanse na rzecz mediów publicznych pobierane są w ten sposób, że z reklam, z funduszy reklamowych prywatnych stacji, prywatnych telewizji, prywatnych mediów pobiera się opłatę w mniej więcej wysokości około 20% i tym finansuje się media publiczne. Czyli podatnicy w ogóle nie biorą niejako udziału w tym, żeby te media finansować, tylko wszystkie pieniądze, jakie media prywatne, komercyjne zbierają z reklam, z tychże pieniędzy jest pobieranych około 20% i to wpływa na rzecz mediów publicznych. I takie są cywilizowane rozwiązania na świecie, które mówię, no przy zachowaniu tych mediów publicznych, czego nie jestem zwolennikiem, mogą to robić w dużo lepszy, sprawniejszy sposób i myślę dużo bardziej sprawiedliwy i uczciwy. Bo w tej chwili sytuacja będzie taka, czy bez względu na to, czy się ma ogromne mieszkanie i się jest bogaczem, czy nawet ma się wielki hipermarket i ma się jeden licznik, czy jest się emerytem, który mieszka sobie w swoim malutkim mieszkanku kawalerce, wszyscy będą płacili po 15 zł na miesiąc. Sprawiedliwość społeczna, narodowa.
Wspomniał pan o tych cywilizowanych metodach. No, w tym momencie w kontrze to nie są cywilizowane metody, które są teraz proponowane.
A przecież, jak domniemywam, każdy z nas lubi wspominać sobie, że Druga Rzeczpospolita to była, prawda, ta oaza szczęścia i dobrobytu narodu polskiego.
Tak wieśniesie, taka legenda.
Więc to, co pan powiedział, się panu prezesowi <laughs> Kaczyńskiemu nie spodoba.
Tak. Taka legenda. No cóż, no prezes Kaczyński jest miłośnikiem sanacji, sam ją stara się przeprowadzić, jest zwolennikiem triumfu woli politycznej nad prawem, więc tutaj nie ma żadnego zaskoczenia. Także trzeba się tylko zastanawiać, jakież to kolejne kroki będą w budowaniu tych narodowego programu. Nie, ach, się boję powiedzieć narodowo-socjalistycznego.
No i to też są dalekie i bardzo dziwne skojarzenia, bo Triumf Woli jest filmem do dzisiaj pamiętanym niezbyt szczególnie.
Tak. Acz wybitnym, wybitnym.
Ale dobrym, rzeczywiście dobrym.
Wybitnym, rzeczywiście wybitnym.
Dziękuję za rozmowę.
Bardzo dziękuję, dziękuję Państwu.
Ma pan prawo jazdy?
Mam prawo jazdy, tak.
A jak będzie pan jeździł na rowerze, jak panu przyjdzie taka ochota?
No normalnie, tak, do tej pory. Mam nadzieję, że to się nic nie zmieni.
No, jak z kartą rowerową?
<laughs> Że nie będę...
To powrót do PRL-u.
No,
No, wszyscy pamiętamy PRL, były karty rowerowe dla młodzieży.
próbuję sobie przypomnieć. Tak, próbuję sobie przypomnieć, w której klasie robiłem kartę rowerową. Czy to była czwarta klasa, czy piąta?
No to ma pan w takim razie kartę rowerową.
No gdzieś, to właśnie, teraz sobie przypomniałem, że rzeczywiście gdzieś tam głęboko w szufladzie chyba jeszcze...
Ona była bezterminowa, o ile pamiętam.
Tak, no to fantastycznie, tylko może zdjęcie by trzeba zaktualizować, bo ktoś mógłby nie rozpoznać, ale no rzeczywiście, no kartę mam, tylko do głowy by nie przyszło, że muszę jeszcze używać i nosić przy sobie. No, ostatnio Kongres Nowej Prawicy, Zarząd Kongresu Nowej Prawicy przyjął uchwałę, która po pierwsze popiera tę inicjatywę, po drugie wzywa członków i sympatyków do tego, aby włączyli się w proces zbiórki podpisów pod tymże referendum, więc sprawa nabiera rozpędu. Z tego miejsca wobec tego bardzo bym chciał prosić wszystkich członków oraz sympatyków Kongresu Nowej Prawicy, aby przyłączyli się do tej inicjatywy i wzięli czynny udział w zbiórce podpisów pod tymże referendum.